Święta u mnie wyglądają bardzo rodzinnie. No szczególnie ta kolacja wigilijna to no co roku praktycznie wszyscy siadamy razem do stołu o tej symbolicznej u nas godzinie 17. No i siadamy, jemy i zawsze jest bardzo przyjemna atmosfera i bardzo lubię wracać sobie czasami właśnie do tych momentów tej kolacji, w których wszyscy rozmawiamy, śmiejemy się.
U mnie święta wyglądają w następujący sposób, że spędzamy najpierw od strony żony urodziny, następnie mojej rodziny od strony mamy Wigilię, następnie od strony taty odwiedzamy rodzinę. No i w pierwszy dzień świąt obydwie strony się odwiedzają.
In Austria it's like normally 24 of December, like I think in the most country in Europe. But because I'm Orthodox, so in my family we celebrate at 7 of January normally. But I think this season I will celebrate alone with my girlfriend. And yes, but it's one of the most beautiful days.
Tradycje świąteczne. No to myślę, że na Wigilii no to klasyka 12 potraw. Taką moją ulubioną potrawą na pewno są pierogi z grzybami. Po Wigilii są rozdawane prezenty. U mnie w rodzinie także obchodzi się pasterkę, także czekamy do północy i potem idziemy na mszę do kościoła na pasterkę, także myślę, że to jest fajny czas, bo wiadomo, jak to bywa, rzadko w domu możemy spędzać czas z rodziną.
Typical, a lot of family members, a lot of person. I think everyone is here. My grandfather from Serbia, my grandmother, and yeah, the traditional food as well, the Serbian food. We eat a lot together, and yes, I think with this kind of things, it's the most beautiful thing what you can do. And sometimes we give some presents to each other, especially when I was at home, we give like to everyone, everyone get like one present, and yes, but this <laughs> year I will, I think, give the present only to my girlfriend.
To jest godzina 17, ale my zawsze mówimy, że wtedy, kiedy się pojawia pierwsza gwiazdka, to my zasiadamy do stołu. Oprócz tego no, mamy też swoje świąteczne potrawy.
It's funny, I think Pierogies we have as well in Serbia, but I think that's not that traditional like here. But I would say like burek, sarma, these are like some things. Maybe you can show some pictures, or I don't know, like maybe they will search in Google what kind of food this is. But the most thing what I love is, for example, cevape. Cevape, this is like the real traditional. And yes, I enjoy a lot. And this is what I'm really excited. It's the only day where I can eat these things.
No zawsze powinno się mieć 12 potraw, ale my nie możemy aż tu tak dużo zjeść. Także no takie najbardziej tradycyjne potrawy. Mamy rybę, mamy barszcz z uszkami, pierogi z mięsem. To są takie chyba... A, no i kapuśniak jeszcze jest. To akurat nie mój przysmak, ale też jest zawsze kapuśniak, to zjem.
Najbardziej lubię, myślę, pierogi z grzybami i barszcz. Nie przepadam za bigosem, ale myślę, że tak rzadko te potrawy się je, że każdej trzeba spróbować.
<laughs> I think no meal or no food is no good. I think everything what you eat there is amazing. I love this food, but to be honest, it's really heavy, but I'm really excited and happy when I can eat this. But my favorite for sure is, I would say, pasul. This is like one bean soup, <laughs> really easy, but for me the best. A lot of proteins. <laughs>
To moją ulubioną potrawą będzie barszcz z uszkami, a chyba taką najbardziej, która mi nie odpowiada, to będzie kompot z suszu, który zawsze mi rodzice mówią, że jak dorosnę, to mi będzie smakował, a na razie cały czas mi nie podchodzi w święta, ale nie wiem, może w tym roku się to zmieni i mi posmakuje.
Ciekawa rzecz jest taka, że na przykład tu się spotkałem, że gołąbki w pierwszy czy drugi dzień świąt, wiadomo, jak to już obiad jest rodzinny, to u nas się je na przykład z ziemniakami, a tu się spotkałem, że się je same gołąbki z sosem.
I tried, I think, a lot of things, but to be honest, my favorite food till now is the barszcz soup. I think barszcz soup is the right word. I enjoy it a lot, and especially in Rucola, in Myślenice, I eat a lot of this soup, and every day I'm excited when I can eat this. And for me, this is the best meal what I can eat.
To był laptop od rodziców, bodajże byłem w gimnazjum, pod choinką znajdowała się torba od laptopa. Jak otworzyłem tą torbę, to była pusta <laughs> i gdzieś musiałem znaleźć ten prezent i w lekkim amoku po całym mieszkaniu szukałem i znalazłem pod łóżkiem, także na pewno utkwiło mi to w pamięci.
For example, PlayStation, I played this in my past a lot, and I was always excited or like happy when I get from my father or mother maybe a game or like this. And yeah, this was one of the gifts. Or football shoes. Football shoes, Especially when I didn't earn like my money, I always was happy when I get football shoes. It's like the only thing with I can play.
Jak byłem mały, to zawsze chciałem mieć, bo byłem fanem Gwiezdnych Wojen, no i od zawsze chciałem mieć taki hełm, co nosili te klony wszystkie. No i właśnie dostałem pod choinkę, no i bardzo się z tego powodu cieszyłem. A w tym roku nie wiem, no nie miałem w sumie żadnych jakichś tam zachcianek czy czegoś takiego, także zobaczymy. Może będzie jakaś niespodzianka.